Głupcem nie jest ten, kto Bogu oddaje to, czego nie może zatrzymać, a w zamian otrzymuje to, czego nie mogą mu odebrać, powiedział Jim, Jim Elliot. Co miał na myśli? Że nie jest głupcem ten, kto oddaje Bogu życie po tej stronie i otrzymuje w zamian życie wieczne. I to nie były tylko puste słowa i przechwałki misjonarza. To był człowiek, który stracił swoje życie z tego powodu, że pojechał głosić Ewangelię ludziom, którzy tej Ewangelii nie znali. I można powiedzieć, a może i był głupcem, bo jednak stracił swoje życie. Osierocił swoje dzieci i swoją żonę. Natomiast jaki był efekt jego śmierci? Billy Graham w swojej autobiografii, taki jaki jestem, opisuje spotkanie misjonarzy z całego świata w Berlinie i mówi tak. Pisze tak: Dwóch uczestników szczególnie przyciągnęło uwagę. Byli oni członkami prymitywnego plemienia Indian, auka żyjącego w dżungli Ekwadoru. W roku 1956 wraz z kilkoma innymi członkami swojego plemienia zabili dzidami pięciu młodych amerykańskich misjonarzy, którzy odważyli się wejść na ich teren w celu zaniesienia im Ewangelii. Jednak później, w rezultacie wspaniałego świadectwa, Rachel Sainz, siostry jednego z zamordowanych, oraz Elizabeth Elliot, wdowy po jednym z zamordowanych, zarówno oni, jak i wielu członków ich plemienia uwierzyło w Jezusa Chrystusa. Teraz, po zaledwie dziesięciu latach od tamtego mordu, byli w Berlinie nadal boso, ale przyłączali sw swoje głosy do chwalących Boga i ponaglali nas do większej gorliwości w zdobywaniu dla Zbawiciela zgubionego świata. Jeden z ojców Kościoła, czyli ludzi żyjących w pierwszych wiekach chrześcijaństwa, powiedział tak, że krew męczenników jest posiewem nowych chrześcijan. Dlaczego o tym mówię? Ponieważ czytamy dzieje apostolskie. I przechodzimy teraz z 6 do siódmego rozdziału. Czytamy o Szczepanie, który działo potężne cuda i znaki, i Żydzi mu się przeciwstawili i zaczęli dyskusję. I teraz wiemy, że to był, jeden z pie że to był pierwszy chrześcijański męczennik. I przyjrzyjmy się kilku takim charakterystycznym rzeczom. Szósty rozdział kończy się tak. A wszyscy, którzy zasiadali w Sanhedrynie, żeby sądzić Szczepana, przyglądali mu się uważnie i zobaczyli twarz jego, podobną do oblicza anioła. To mnie zdumiewa i przeraża. Ci ludzie widzieli coś nadprzyrodzonego w twarzy Szczepana, a jednak i tak nie wierzyli jego słowom. To przypomina mi sytuację, kiedy Katryn Kulman, osoba, która w latach 50. i 60., Prowadziła takie spotkania z modlitwą o uzdrowienie, gdzie naprawdę dużo ludzi było w potężny sposób uzdrawianych z różnego rodzaju chorób. Opowiadała kiedyś historię, że modliła się i pewien człowiek, który miał problem, nie pamiętam, wydaje mi się, że jakiś nie miał pełnej ruchomości w barku, został uzdrowiony i wyszedł wszystkim, opowiedział: Słuchajcie, dzisiaj, kiedy ta kobieta położyła na mnie ręce, zostałem uzdrowiony. Dziękuję ci, i mówi do niej, do Katrygonu: Dziękuję ci, że mnie uzdrowiłaś. Ona mówi: Nie, ja cię uzdrowiłam, tylko Jezus. On mówi: Żadnego Jezusa nie widziałam, to byłaś ty. Ona mówi: No tak, ale ja się modliłam do Jezusa. Słyszałeś, że modliłem się do Jezusa? A on mówi: Może i modliłaś się do Jezusa? Nie wiem, ja w te rzeczy nie wierzę. Ty mnie uzdrowiłaś i tobie za to dziękuję. Nie wiemy oczywiście, co dalej się stało w życiu tego człowieka. To mówi mój znajomy, nikt nie chwyta za pierwszym razem. Natomiast ewidentnie to, co się stało, to on, mimo że dostał dowód, gdzie widział, jak ona się modli, jak Bóg pokazuje jej przez słowa wiedzy, kogo chce uzdrowić, z czego, jak Boża moc dotyka ludzi, on dalej. Twierdził swoje, mimo że miał ewidentny dowód. Także to, co nam wydaje się, że kiedy ktoś zostaje uzdrowiony, uwolniony, kiedy ktoś zobaczy cud, to będzie na pewno wierzył, ciągle jest tajemnica ludzkiej wolności. I Szczepan dyskutuje właśnie z ludźmi z Sanhedrynu, i kiedy dochodzi do momentu, kiedy im dłużej mówi, to tym bardziej widzi, jak, ich, jak oni się zamykają. To mówi do nich tak, ludzie twardego karku i opornych serc i uszu. Wy zawsze sprzeciwiacie się Duchowi Świętemu. Jak ojcowie wasi, tak i wy, którego z proroków nie prześladowali wasi ojcowie, pozabijali nawet tych, którzy przypowiadali przyjście sprawiedliwego, a wyście zdradzili Go i zamordowali. Wy, którzy otrzymaliście prawo za pośrednictwem aniołów, lecz nie przestrzegaliście Go. Gdy to usłyszeli, zawrzały gniewem ich serca i zgrzytali zębami na Niego. Nieraz to widziałem w czasie ewangelizacji, kiedy Mówisz, kiedy głosisz słowo, czasami widzisz, jak ktoś się otwiera i tak mówi: Wow, chcę! przyjmuje Jezusa. Czasami widzisz, jak ktoś jest zaciekawiony. Czasami widzisz, jak po kimś to spływa, a czasami widzisz, jak w kimś narasta złość, gniew i nienawiść. I on to widział w nich. Mimo, że wcześniej nie potrafili sprostać mądrości i duchowi, z którego przemawiał, mimo, że widzieli jego twarz podobną do twarzy Anioła, jednak to wszystko nie sprawiło zmiany w ich nastawieniu. A co działo się w tym czasie ze Szczepanem? A on pełen ducha świętego patrzył w niebo, i ujrzał chwałę Bożą i Jezusa stojącego po prawicy Boga i rzekł. Zanim powiem co on rzekł, to jest niesamowite. Biblia nam mówi, że kiedy Jezus martwych stał, kiedy wstąpił do nieba, zasiada po prawicy Ojca. A tutaj widzimy, że Jezus wstał. Jezus wstał aby przyjąć swojego pierwszego męczennika. To jest niesamowite. Ten szczegół bardzo porusza moje serce, że Jezus z tak wielką estymą, z tak wielkim szacunkiem wstaje i wita swojego pierwszego męczennika. I mówi do nich, Szczepan, widzę niebo otwarte i Syna Człowieczego stojącego po prawicy Boga. Od Nim podnieśli wielki krzyk, zatkali sobie uszy i rzucili się na Niego wszyscy razem. Wyrzucili go poza miasto i kamienowali A świadkowie złożyli swe szaty U stóp młodzieńca zwanego Szawłem Tutaj się na chwilę zatrzymam To jest późniejszy Paweł Apostoł Którego Bóg użył, żeby zakładać pierwsze kościoły Żeby przynieść Ewangelię do Europy Który napisał sporą część Nowego Testamentu A więc tak jak mówił jeden z tych ojców kościoła Krew męczenników jest posiewem nowych chrześcijan W tym momencie to do Szawła nie dotarło Ale wierzę, że ofiara, którą złożył Szczepan była jednym z elementów, przez które Bóg dotarł do Szawła. I jak się kończy ten opis męczeńskiej śmierci Szczepana? Tak kamienowali Szczepana, który modlił się. Panie Jezu, przyjmij ducha mego. A gdy osunął się na kolana, zawołał głośno. Panie, nie licz im tego grzechu. Po tych słowach skonał. To jest niesamowite i bardzo poruszające. On zrobił dokładnie to, co Jezus. Modlił się o przebaczenie swoim winowajcom. I na koniec oddał swojego ducha w ręce Boga. I Duchu Święty naucz nas takiej postawy, abyśmy byli do końca wierni. Panie, my wiemy i znamy dobrze naszą słabość. Wiemy, że często brakuje nam sił, że często brakuje nam chęci, że jesteśmy za słabi, żeby samemu wytrwać do końca. Ale z drugiej strony wierzymy, że tam, gdzie wzmaga się grzech, tam, gdzie doświadczamy szczególnie naszej słabości, jest szczególna Twoja łaska. Łaska, która przynosi nie tylko przebaczenie grzechów, ale łaska, która przynosi też siłę do tego, żeby trwać przy tobie do końca. Daj nam być świadkami Jezusa, niezależnie od ceny, jaką przyjdzie nam płacić. Duchu Święty, umocnij nas, bo bez Twojej mocy, bez Twojej siły, nie jesteśmy w stanie tego zrobić. Amen. Jeżeli chcesz lepiej poznawać Biblię, zapraszam Cię na spotkanie ze słowem więcej informacji w linku poniżej.